Stowarzyszenie Step by Step powstało z pasji. Przede wszystkim z pasji do ludzi i z pasji do tańca, ponieważ od tego zaczęliśmy naszą przygodę. 5 lat temu powstała formacja rewiowa Step by Step, w której zrzeszyliśmy 18 młodych ludzi, dziewczyn i chłopców, którzy w zasadzie nie mieli co ze sobą zrobić. Przyciągnęliśmy ich muzyką i tańcem i tworząc nasze kolejne projekty, tę grupę poszerzaliśmy. 2 lata temu postanowiliśmy założyć stowarzyszenie na bazie właśnie osób, które pracowały z nami w formacji i tak powstało Stowarzyszenie Step by Step. Mamy na swoim koncie bardzo dużo projektów. Większość z nich związana z naszą pasją, czyli tańcem i muzyką, ponieważ na terenie gminy Lubochnia bardzo dużą uwagę przywiązuje się do strojów ludowych. Postanowiliśmy tę pasję wykorzystać i zorganizowaliśmy projekt o nazwie Fashion Show, czyli Wielka Draka wokół wełniaka. Przez ponad 100 lat wełniak i strój ludowy w gminie Lubochnia zmieniał się i za pomocą etnografa pana Michała Adama Pająka pokazaliśmy, w jaki sposób to piękno kobiet i mężczyzn było wydobywane za pomocą stroju. Wśród naszych projektów mamy bardzo dużo musicali. Było tak do tej pory, że co roku organizowaliśmy wielki koncert i te dzieci, które w zasadzie wyciągnęliśmy z domów, z przystanków, bo jak to wiadomo, wiejskie dzieci nie za bardzo mają gdzie się spotkać, więc pościągaliśmy ich i zrobiliśmy z nich aktorów, wokalistów i przede wszystkim tancerzy. Dzięki licznym projektom udało nam się pozyskać pieniądze na profesjonalne stroje, profesjonalne buty taneczne i wiele z tych osób, które wciągaliśmy do projektu, w tej chwili jako osoby pełnoletnie same te projekty wymyślają. Naszym projektem, który obecnie prowadzimy z programu Równać Szanse, jest projekt kawiarenki, która ma być jednocześnie miejscem promowania naszej gminy, po to, żeby wszyscy poczuli się dumni z tego, że należymy tutaj do grona mieszkańców gminy Lubochnia. Będziemy przygotowywać fire show i na otwarcie kawiarenki, na koncercie na żywo właśnie pokażemy coś, czego jeszcze do tej pory w Lubochni nie było.